Wiele początkujących dopiero osób myli pojęcia motyw i szablon, myśląc, że jest to to samo. Na tym etapie wystarczy zapamiętać, że motyw to nie to samo co szablon. Motyw składa się z szablonów i teraz uwaga. Motyw dostarcza nam zestaw szablonów, a na podstawie tych szablonów jest generowany kod H T M L i C S S naszej strony internetowej, czyli wygląd tej strony internetowej. W dalszej części kursu będziemy omawiać edytory motywów, które umożliwiają tworzenie nowych szablonów. Dlatego warto uczyć się poprawnej terminologii już od samego początku, żeby później było łatwiej zrozumieć bardziej zaawansowane tematy. Motyw to inaczej konstrukcja podtrzymująca szablony. To motyw determinuje, gdzie i jak mają być wyświetlane poszczególne szablony. Oprócz tego każdy motyw WordPress jest wyposażony w zestaw funkcji, dzięki którym możemy modyfikować niektóre elementy szablonów. Na przykład nasz motyw może mieć funkcję wyłącz pasek boczny, która będzie modyfikowała szablon pojedynczej strony. Włączając funkcję modyfikujemy szablon. Po odświeżeniu strony przeglądarka generuje stronę na podstawie nowego szablonu i otrzymujemy inny wygląd strony, tym razem bez paska bocznego. Wszystkie dostępne funkcje motywu, które pozwalają modyfikować jego szablony, znajdziesz w zakładce Wygląd i dalej Dostosuj. Lub ze strony frontowej wystarczy kliknąć skrót Dostosuj na pasku górnym. Przeniesie Cię to do konfiguratora motywów, gdzie mamy dostęp do wszystkich funkcji naszego motywu. Należy tutaj wspomnieć, że od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego WordPress odszedł już od konfiguratora motywów. To znaczy, że kolejne edycje motywów WordPressa nie posiadają już zakładki Dostosuj, czyli nie posiadają zestawów funkcji do konfigurowania motywu. Ma to związek z tak zwanym Full Site Editing. To znaczy, że motywy nowej generacji zamiast konfiguratora motywów z ograniczoną ilością funkcji mają tak jakby wbudowany edytor motywów. To znaczy, że w motywach nowej generacji nie mamy listy funkcji pozwalających wpływać na szablony stron, tylko sami sobie te szablony tworzymy w edytorze. Do tej pory edytowaliśmy tylko zawartość stron i wpisów, a elementy motywu konfigurowaliśmy za pomocą funkcji dostępnych w konfiguratorze motywów. A teraz możemy edytować wszystko, zawartość stron i wpisów oraz możemy edytować i tworzyć szablony, czyli edytować wygląd naszego motywu. Stąd właśnie to Full Site Editing, czyli możliwość edytowania wszystkiego.